Siema, siema, dzień dobry, witam bardzo serdecznie, kochani, tutaj na Zagrajmy z Gimperem. Krótki filmiczek informacyjny dla was. Film najpewniej zatytułowany Mój wyjazd, czy coś takiego, albo urlop, whatever. Yy, mykam na dziesięć dni do Emiratów, do Dubaju dokładniej rzecz ujmując, dziewiątego listopada, czyli już za chwilkę, teraz we wtorek wylatujemy, wracamy dziewiętnastego dopiero, razem z Klaudią, moją cudowną, wspaniałą dziewczyną. W związku z tym na kanale w tym okresie będzie mała przerwa w materiałach. Yy, Nie bójcie się, dokończymy aktualnego runa Darkest Dungeon i jeszcze nawet zdążę wam pokazać trochę nowej postaci, którą odblokujemy, która jest w ogóle nowa w dwójce. Yy, I następnie zrobimy sobie delikatną przerwę. Mm, Jesteśmy po około pół roku, notatki mamy jak coś, nie? W sensie nie montuję tego, więc sobie tak zapisałem, żeby było w miarę sprawnie. Jesteśmy po około pół roku codziennych materiałów i fajnie mi się tutaj pyka, jest spoko, ale przyznam się uczciwie, yy, zesrałem się ze zorganizowaniem sobie czasu, żeby po prostu nagrać do przodu odcinki na wyjazd i pomyślałem sobie, że ej, to może skoro tu domknąłem tego Darkesta, to zrobię sobie po prostu chwilkę luzu, wrócę z Dubaju, będzie nowa energia, da, możecie dawać propozycje jakichś tam gierek w komentarzach i polecimy sobie dalej z odcinkami. Mm, tak i jest plan. Yy, dotychczas jak zdarzało mi się robić przerwy, to nie informowałem i uważam, że to było strasznie chujowe z mojej strony i jakoś tak teraz trochę inaczej podchodzę do tego kanału i do was tutaj jako do społeczności, więc myślę, że to fajnie, żebyście wiedzieli. To jest rzecz numer jeden. Rzecz numer dwa to zupełnie nowa seria. <laughs> Tak przy okazji na osłody. Słuchajcie, G T A San Andreas Remastered wychodzi jedenastego listopada, wychodzi zremasterowana cała trylogia i będę chciał spróbować zrobić ją na główny kanał, na Gimpera. I teraz tam może być tak, że to jak sobie zrobi trzysta koła viewsa w górę, albo nawet dwieście pięćdziesiąt koła viewsa w górę, nie? Żeby to miało jakieś tam, żeby była szansa, że, że, że serial będzie robić dobre viewsy, to będę ją robić na głównym kanale i tam będę je wrzucać i to w sensie fajnie, więc gamingu na pewno, słuchajcie, w najbliższym czasie dla was nie zabraknie. Yy, natomiast jeżeli będzie tak, że ona na tym głównym kanale się nie przyjmie i nie będzie tam jakoś szczególnie robić wyświetleń, to po prostu przeniesiemy ją tutaj, na Zagrajmy z Gimperem. Więc jeżeli o to chodzi, to możecie się nie martwić, na pewno coś się będzie działo. Bez jedenastego w ogóle spróbuję to nagrać w Dubaju, w dniu premiery, żeby dwunastego wszedł odcinek. Właśnie ogarniam sobie tutaj laptopixa. Yy, natomiast co do zasady, to, to ten odcinek pierwszy z G T A i jakieś tam overki, to, to pewnie będzie jakiś tam wyjątek, jeżeli chodzi o moją pracę na wyjeździe, nie? Tak to raczej pozostałe rzeczy odpuszczam w tym czasie. Więc to jest to, to możecie się nie martwić, nie zabraknie. Don't Starve Together, bo tak się nagle urwało i pytacie, co z tym. I no wciągnąłem się w Darkesta i nagrałem tyle tego Darkesta, że, że stwierdziłem, dobra, niech na razie lecą odcinki z tego, a Don't Starve'a nie było. I widziałem, że część osób jest troszkę rozżalona, jeżeli chodzi o fanów Don't Starve Together. I myślę, że wrócimy sobie jeszcze do tej gry.
Bo jest mi no chujowo, że przy tym pierwszym sezonie po prostu teraz byliśmy już blisko, żeby pocisnąć kolejnych bossów i porobiłbym to, to Shadow Atrium, tego Fuel Weavera, żeby tam zejść, zrobić to wiecie, raz a dobrze i tyle, bo tak się biorę za tą grę i zawsze kończę w tym samym momencie, ale w tej serii zabiłem Ancient Guardiana i Bee Queen, więc chciałem powiedzieć, że dwóch bossów więcej zrobiłem niż, <clears throat> niż zazwyczaj. Więc, więc takie o. Ym, no więc, więc o to się nie martwcie, to wróci. Nie wiem, czy od razu po powrocie z Dubaju, zależy jak bardzo mnie wciągnie G T A. Ale myślę, że po G T A też będę potrzebował jakiejś fajnej gierki, więc Don't Starve'a, jeżeli będą się jeszcze pojawiać, to nie będziemy już, broń Boże, zaczynać od zera, tylko kontynuować tego save'a. No i tak o, tyle informacyjnie ode mnie. Wysyłam wam moc całusów, będę przesyłał pocztówki z Dubaju. Tak naprawdę. Śledźcie, słuchajcie główny kanał, to będziecie wiedzieć, jakie losy czekają G T A San Andreas Remastered. I co, no myślę, że dwunastego lub trzynastego najpóźniej wejdzie pierwszy odcinek na Gimpersona i jak fajnie pójdzie, to będzie tam, a jak się pójdzie trochę gorzej, to będzie tu. I tyle. I po dziewiętnastym pewnie jak wrócę po prostu już do Wawki, to będę dalej cisnął z serią. Tyle ode mnie. Dziękuję bardzo, kocham was najmocniej, wysyłam moc buziaków, bardzo się tym kanałem jaram, cieszę się, że on sobie jest, bo to jest dla mnie taka odnoga, która powoduje, że w ogóle gram w gry i gdyby nie on, to pewnie bym nie grał zbyt wiele, bo tak poza Zagrajmy z Gimperem to... No dobra, przeszliśmy z Claudią Life is Strange ostatnio, Before the Storm, ale w sumie jakoś nas nie porwało, jakoś za szczególnie. I to, to jedyna gra poza tym, którą w ostatnim czasie jakoś tak przeszedłem, ale czwarte, czwarte kwartały są zawsze u mnie przejebane. I jak sobie spojrzycie na timeline, kiedy ten kanał jest rozpoczynany i kiedy jest porzucany, to zawsze w marcu jest rozpoczynany i potem zawsze w czwartym kwartale jest porzucany. Póki co mamy listopad i trzymamy się nieźle. Na horyzoncie nowa seria, krótka przerwa również, ale mam nadzieję, że będziemy cisnąć dalej, bo mi to sprawia bardzo dużo frajdy. Mam nadzieję, że i wam do oglądania. Dziękuję za uwagę, kończę pierdzielić i trzymajcie się cieplutko. Widzimy się już niedługo. Pa, pa.